Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie. Na początku pragnę przeprosić za hałasy w tle, ale produkcja idzie na pełną skalę, jak widzicie. A dzisiaj chciałem Państwu zaprezentować coś jeszcze, co czasami zdarza mi się produkować. Są to testery do elektroniki, najczęściej do jakichś niewielkich płytek, chociaż takie 1S-owe, 3S-owe, 5S-owe też robiłem trochę w innej formie, wtedy są tworzone, ale tutaj mamy taki tester do modułów podtynkowych. Od spodu będzie można przylutować sobie przewody, takie jak potrzeba. Tutaj mamy mechanizm sprężynowy, który nam podtrzymuje płytkę i jak widzimy, płytkę wkładamy w ten sposób. Oczywiście to jest później kilka takich modułów, które są połączone ze sobą na jakiejś płytce drewnianej i wtedy wkładamy, układ się nam może programować, testować. W tym wypadku właśnie będzie to i programowanie, i testowanie. Bo zobaczcie, tutaj mamy piny do programowania, te są do testowania i podobnie jest tutaj w urządzeniu. Są piny do testowania, do programowania i to wszystko bardzo fajnie działa. Strasznie przyspiesza produkcję i jest to pewne rozwiązanie. Jak to wygląda z tymi pinami? Piny są to coś takiego. To jest powłoka na pin, czyli jeśli pin nam się zużyje, możemy go wymienić. To zostaje w urządzeniu. Natomiast pin, tu są różne rozmiary, to pokażę Wam akurat tego do programowania. To jest takie coś, to jest taka szpileczka, która na końcu się ugina, jak widzicie. I to ugięcie powoduje, że jest wtedy dobry kontakt. Jeśli by się taka szpilka popsuła, to po prostu wyciągamy ją z obudowy, wkładamy nową i już mamy urządzenie z powrotem jak najbardziej sprawne. Tutaj, jak widzicie, tych pinów jest kilka użytych trochę większych, bo tu będą większe prądy przechodziły. Tu są tylko prądy do programowania, czyli znikome. W tym momencie pokażę jeszcze raz. Operator, który sprawdza, wkłada sobie tutaj, proszę, zapięte. Teraz układ się może jak najbardziej testować. Po zatestowaniu odpina, wkłada kolejny. Oczywiście to się łatwiej wykonuje, jeśli to jest przymocowane do tej płytki i nie ma się kamery przed oczami. O. Aha, jeśli ktoś by był zainteresowany takiego typu testerem bądź innym do elektroniki, to zapraszam do kontaktu ze mną. Maila podam pod filmem w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnym filmie.